Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Będzie to motywacja sprzątania. Widzicie, jak wygląda mój salon o poranku. Deska do prasowania rozłożona, prasowałam poprzedniego wieczora. Kurtka wyprana wisi, bo pranie jeszcze wieczorem robiłam. Tam widzieliście też suszarkę z ubraniami. Niestety wieczorem zaczynało troszeczkę kropić i nie chciałam zostawiać prania na dworzu, więc wisi sobie w salonie. Potem je wystawię na dwór. Jakieś garnki, bo wieczorem zachciało nam się gotować. Deska do krojenia, zrobienia śniadania, jakieś sztućce. Także tak oto wygląda nasz dom z rana. Ale chwila, moment, zobaczycie i będzie wszystko posprzątane, ogarnięte. Naprawdę dużo nie trzeba, żeby doprowadzić salon do porządku. Cześć, witajcie w nowym filmie. Tak oto wygląda mój salon z rana. W sensie zawsze staram się wieczorem w miarę wszystko ogarnąć. Najważniejsze dla mnie jest, żeby zabawki Maksia były wieczorem ogarnięte, żeby zmywarka była zapełniona i na noc ją włączyć. No i żeby generalnie wyspa była w miarę czysta. Jak widać, nie udało mi się tego do końca zrobić poprzedniego wieczora, bo późnym wieczorem naszło nas jeszcze na jedzenie. Zmywarka nie prała w nocy, bo nie była jeszcze zupełnie zapełniona. Także trochę mały bałagan dzisiaj mamy, ale to jest mój prawdziwy dom, mój prawdziwy salon. Nic nie ukrywam, tak wygląda nasz dom z rana. Także zapraszam Was do wspólnego sprzątania. Ale zanim to zrobię, to może mm, rozlosujemy nagrodę w dzisiejszym filmie. Wezmę tylko koszyczek. Później jak się puszczę w wir pracy, to już nie będę przerywać. Tu jest koszyczek z niespodziankami. Magiczne pudełeczko. <laughs> W ogóle przepraszam za mój wygląd, ale no tak jak mówię, wstałam rano z Maksiem, tylko dałam Maksiowi śniadanie, poszłam do łazienki, spięłam włosy, troszeczkę dosłownie tam kolorków <laughs> nałożyłam na twarz. No i tak wyglądam z rana. Prawdziwe życie. Losujemy nagrodę. Ja nie wiem, co ja zrobię, jak ten koszyczek się skończy. Ale zawsze można go na nowo napełnić, prawda? Dzisiejszą nagrodą jest zestaw notatników w pubie. No naprawdę, takie szczęście w notatniki. Z notatnikami, co ja mówię.
Dostałam ostatnio właśnie e-maila od jednej z widzek, która wylosowała te notatniki. Strasznie miły list to był i taka zadowolona z nich byłam. Mówiła, że takie piękne są, bo są naprawdę niesamowite. Pokażę Wam jeden otwarty z bliska. Laminowana okładka, także nie zniszczy Wam się szybko. Piękne kolory, w środku biały. Naprawdę super. W zestawie są trzy notatniki, także możecie zatrzymać dla siebie, podzielić się z najbliższymi. Także ym, to jest nagroda w dzisiejszym filmie i powiedzmy, że hasłem <laughs> będzie dzisiaj <laughs> Paf! Może tak jak było. Paf! Dokładnie. Także nowym osobom przypomnę. Pierwszy komentarz z tym słowem wygrywa. Potem będę prosiła osobę, która wygrała, o kontakt na maila. Maila macie po, w opisie pod filmem. Także paf! I dzisiejszą nagrodą są notatniki. A ja się zabieram za sprzątanie. Jeszcze Wam tylko powiem, że jestem sama w domu z Maksiem. Maksia położyłam na drzemkę. Tak zazwyczaj robimy właśnie. Schodzę z nim na dół, daję mu śniadanie, on idzie na drzemkę i ja wtedy zabieram się za sprzątanie. Nikogo więcej nie ma w domu, wszyscy są w szkole, w pracy. Także ruszam w wir. Kota zamknęłam w łazience na górze, bo nasz kot jest kotem domowym, żeby mi nie uciekł czasami. Bo zawsze też otwieram tutaj drzwi sobie na, na ogród i wietrzę w tym czasie, jak sprzątam tutaj dół. Pranie mam też, jak widzieliście, więc wystawię je też zaraz na dwór sobie, bo jest takie w miarę słoneczko, jest wiaterek, także przewieję je trochę. Dobrze, zabieram się do sprzątania. <laughs> Sprzątanie zakończone. Ależ mi włosy się rozwiały <laughs> teraz tym bardziej. E, sprzątanie zakończone. Codziennie powtarzam to samo, codziennie odkurzam, codziennie myję całą wyspę, umywalkę, a w ogóle nie pokazałam Wam chyba, czym myję tą wyspę. Jest to Zoflora, kiedyś Wam ją we vlogu pokazywałam, nie wiem, czy jest już dostępna w Polsce, ale ja zazwyczaj najpierw dokładnie myję umywalkę, potem nalewam wodę do umywalki, dolewam Zoflory i, i tą wodą z tym płynem właśnie myję całą wyspę, ani po tym się smugi nie robią, ładnie się wszystko błyszczy, także naprawdę ekspresowe sprzątanie, można tym myć dosłownie wszystko. To jest dezynfekujący środek, koncentrant, także tylko troszeczkę wystarczy dodać. Także sprzątanie zakończone.
I tak jak mówiłam, robię ten, te same mniej więcej czynności codziennie, każdego poranka, więc nie jest to naprawdę dużo roboty, bo w miarę jest ogarnięte, tylko wiecie, ten taki no, brud z wierzchu trzeba ogarnąć, a takie konkretne, głębokie sprzątanie robię sobie zawsze w piątki, bo e, wiem, że dużo osób sprząta w soboty. Ja bardzo chcę mieć już piątek wieczór, jak sobie już siądę, chcę mieć już ten psychiczny spokój, że już mam czysto w domu, że już weekend zaczynam. Także ja wolę to robić w piątki, no chyba że mi coś nie wyjdzie, wtedy przenoszę sprzątanie na sobotę, ale generalne głębsze sprzątanie mamy w sobotę, a tak wygląda moje sprzątanie salonu codziennie rano. Także wszędzie już jest czyściutko, wszystko umyte, odkurzone. Uff. Teraz zostaje mi tylko czekać, aż pranie wyschnie, dokończyć prasowanie z poprzedniego wieczora i dzień wolny. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Mam nadzieję, że chociaż trochę Was zmotywowałam do sprzątania, albo sprzątaliście razem ze mną i jakoś nam łatwiej razem poszło. Pa, pa! <laughs>